Z natury jestem ciekawski, dlatego też sprawdziłem, co mój CGM tutaj, czyli ciągły pomiar monitoringu glukozy, ten nadajnik, czy jest wiarygodny. Sprawdziłem to, pobierając krew w przychodni. Zmierzyłem sobie czas, kiedy był ten pomiar przychodni. Oczywiście ten mój monitoring tutaj wskazuje co 5 minut, więc wszystko ładnie połączyłem. I co się okazało? No się okazało, że wyniki są praktycznie idealne. Zobaczcie na krzywą glukozową tutaj. O godzinie 8:45 miałem pobór krwi. I co? I jest u mnie 90, około 7, ale pamiętajcie, że CGM nie mierzy poziomu glukozy we krwi, ale w tłuszczu podskórnym. Oznacza to, że określany jest jako cukier tkankowy. A jeśli chodzi o wynik pomiaru, to należy wziąć pod uwagę, że wartość cukru w tkankach może być opóźniona w stosunku do aktualnej wartości cukru około 10 minut. I faktycznie tak jest. Zobaczcie jeszcze raz na ten wykres. I jeszcze cofnę 10 minut, jest 93, no plus minus, tam 1, 2. A co mam na wynikach z badania z przychodni? 91 czy 90, już tutaj zaraz zerknę. Więc jest świetnie. Wrócę jeszcze do mojej rolki, gdzie mierzyłem i porównałem wyniki z CGM Libre i Simbionix tutaj z Chin, który no, polecam, bo naprawdę jest świetny, jeśli chodzi o użytkowanie, jest praktyczny. Tam w Libre wyskakiwało mi na czczo 100, 105. Byłem załamany, bo mówię, no insulinoporność mam i koniec. Ciągle mnie irytowało, że Libre 2 wskazywał o 15 średnio, 15 mg na decylitr za dużo. Wiedziałem, że jej nie mam i wiedziałem, że wymiary są troszeczkę przekłamane. W tym przypadku mojego CGM tak nie jest, jest świetnie, sprawdziłem to na własnej skórze. No i mogę polecić, szkoda, że nie jest dostępny w Polsce.
Jeszcze uprzedzę pytanie, jakiego używam CGM, właśnie tego. Simbionix jest dostępny w Chinach, niestety w Polsce nie, ale mam sprawdzonego sprzedawcę, 20 dni maksymalnie jest u mnie, czasami doliczając cło, kosztuje około 220 zł, a linka na Facebooku dam w opisie, a na TikToku w komentarzach pytajcie, też podrzucę, jakby co. Pozdrawiam, pa!